Krajobraz po burzy wczorajszej. Proszę bardzo. Jak szorowała woda? Konkretnie. Widać. Dziś już wróciła do koryta, wróciła. Tam sprzątali strażacy. Bo tam było naniesione wszystkiego. No i tak to wygląda. Dziesiąty dzisiaj czerwca. Więc jeszcze tam sfilmuję, zobaczymy, jak tam to wyszło. Tutaj u nich. A tutaj dobrze, że zrobili wtedy, ale tak samo czesało, proszę bardzo. A tu woda waliła tędy i rzeką, tu normalnie. Koło nas. Co zrobić? Tak przyroda teraz. Tak se przyroda teraz rządzi. Zawsze rządziła, teraz jeszcze bardziej. Mhm. Dobra. To tyle na razie.